Dla kogo cukinia? Dla wszystkich dbających o zdrowie. Dlaczego akurat dla seniorów, czyli dla takich jak ja, po 70, ale i młodszych, no i starszych. Najpierw powiem o zaletach cukinii, a potem dodam przepis, jaki ja stosuję i jaki Wam będę proponowała. Cukinia ma minimalną ilość kalorii i niski indeks glikemiczny, dlatego też nadaje się jak najbardziej dla cukrzyków. Jest lekkostrawna, nie powoduje wzdęć, poprawia pracę jelit, a także zmniejsza obciążenie wątroby. Więc sami widzicie, że jak na starsze lata to są cenne bardzo właściwości. Co jeszcze dobrego o tej cukinii możemy powiedzieć? Zawiera miękki błonnik, jest bogata w cenny minerał potas, który dba o równowagę wodno-solną, więc też cenna właściwość. Można ją jeść codziennie, na surowo, do zupy, do sosów, do puree, no i do innych kuchennych inspiracji. Natomiast nie można jej smażyć, dlatego że wszystkie wartości, które zawiera, o których wyżej wspomniałam, no, stają się mniej wartościowe. A teraz podaję najprostszy przepis, który na przykład mnie służy rewelacyjnie. Czuję się świetnie po tym posiłku, a jak zjem coś ciężkostrawnego, to po prostu cała moja energia idzie na trawienie. I potem co? Nie mogę nagrywać filmów dla Was, tak? No bo nie mam siły, <laughs> nie mam energii i po prostu sobie dlatego tą cukinię cenię i Wam proponuję. Obieram cukinię, ścieram na tych grubych oczkach, to tu już mam startą taką cukinię, do tego dodaję przyprawy ulubione. Ja dodaję najczęściej pieprz cayenne, ale nie, też niekoniecznie, bo też czasem daję tam cynamon na przykład, albo dodaję, jak chcę tak bardziej na słodko, to cynamon. No, czy inne jakieś, jest tych przypraw bardzo dużo, kto jakie lubi, sobie po prostu dodaje te przyprawy. No i oczywiście olej, tylko najlepiej taki, który zawiera nienasycone kwasy tłuszczowe omega-3. Ja dodaję lniany, ale jeżeli nie macie lnianego, to może być jakiś inny, no na przykład oliwa z oliwek też by była wartościowa do takiego posiłku. Ja sobie czasem zjadam codziennie, a czasem nawet 2 razy dziennie. Do tego można dodać jajko, na przykład jakieś, czy na przykład można ugotować sobie filet z kurczaka, w kostkę posiekać i do tego dołączyć, bo taka sama, no to nie wszystkim to może smakować. Ale można dodać na przykład ser feta, niektórzy dodają i mówią, że też smaczny. Ja nie próbowałam, bo ja lubię taką po prostu samą z przyprawami i z olejem lnianym. Także zachęcam Was do stosowania tego przepisu i podzielcie się w komentarzach, czy faktycznie na Was też to tak działa jak na mnie. No po prostu trawienie przebiega w sposób doskonały, a to w moim wieku, no to już naprawdę jest spore osiągnięcie, żeby wszystko było z trawieniem w porządku, bo potem to się odbija na innych organach, źle się czujemy, z żółcią jest problem, z wątrobą jest problem, ze wszystkim jest problem po prostu. Dzielcie się w komentarzach, czy stosujecie cukinię, czy jakieś macie własne przepisy, czy często przyrządzacie na jej bazie surówki. Mnie się wydaje, że po prostu warto dla wszystkich ludzi.